Piekło ze zdwojoną mocą wybuchnie właśnie teraz.
To, co ustaliliśmy, jest czymś strasznie bulwersującym. Tym, który spowodował powstanie tego zespołu, był były dziennikarz TVN-u i tak zwany aktywista Piotr Czaban.
Którego prokuratura darzy tak wielkim zaufaniem, są jak nie wiem co, jak SS-mani po prostu.
A na czele prokuratury stoi Bodnar, który wcześniej gadał podobne rzeczy jak Czaban.
To są cyniczni jednak gracze.
Z Bartem Staszewskim, z Piotrem Czabanem, z panem Boczkiem z grupy Granica, z jakimiś takimi ludźmi. Akcja pana Czabana, Piotra Czabana, który po świecie upowszechnił zdjęcie jakichś gnatów leżących w trawie.
Miałem wiadomości prywatne, obyś zdechł jak najszybciej, nie? Dojedziemy cię. No dwa razy miałem oponę przebitą.
Poprzebijane opony. To jest psikane gazem?
Czasowe, terytorialne zawieszenie prawa do azylu. Nie ma zgody prawnej na tak zwane pushbacki, bo to jest działalność nielegalna. Ale jest taka nomen omen, no, granica.
Tusk zaorał Kaczyńskiego, bo ukradł mu agendę i ukradł mu show. To jest prawda, tylko za jaką cenę?
To bydło, które było ściągane po prostu po to, żeby forsować nasze granice.
35-letnia Iranka, kobieta, została postrzelona w oko. Strzał padł ze strony polskiej. Powiedział, że możemy patrzeć na jedzenie, ale nie możemy jeść. Zmuszali mnie. Podpisz, podpisz. Nie zostaniesz w Polsce. Wracaj na Białoruś.
Go to Belarus.